Cześć i cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W tym odcinku zrobimy sobie opening 10 paczek z 10 piłkarzami 85+. Więc w sumie opening 10 razy 85+ razy 10, coś takiego. No to są paczki zrobione oczywiście w SBC. No i co, zobaczymy, czy się trafi jakaś karta, żeby do wzmocnienia składu. Choć ten skład już jest ciężko wzmocnić. Ale miejmy nadzieję, że opening się uda. Ale zanim go zaczniemy, zapraszam was do subskrypcji tego kanału. Nasz aktualny cel to jest wbicie 200 subskrypcji. Jesteśmy w połowie tego celu. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Wbicie na drugi kanał oraz na Discorda, do których linki macie w opisie. No i my już lecimy z openingiem tych paczek. Mamy 10 paczek, więc po prostu sobie je otworzymy po kolei i zobaczymy, może będzie jakieś wzmocnienie do składu. Choć tak naprawdę jeżeli chciałbym trafić coś do wzmocnienia, to jakiś zmiennik na skrzydło lewe. A aktualnie trafiamy Puertasa, czyli Totsik. No będzie po prostu do zrobienia kolejnych SBC. Na to wychodzi. I z tyłu jest kolejny Totsik. Salma Paralluelo. Nie będę tego czytał. Może. 9,5 oceny ogólnej. No myślę, że te totsiki będą prędzej do jakiejś SBC. Trafiamy jeszcze Diego Carlosa, Futties, 9,5 oceny ogólnej. No tak jak mówię, no karty 95 oceny ogólnej to już nie jest dla mnie wzmocnienie w sumie w tym składzie. Lecimy z drugą paczką, zobaczymy, co w drugiej paczce się trafi i w drugiej paczce od razu wiem, że mamy kartę Futties. A przed tą kartą Futties mamy jakąś ikonę z Niemiec, Ballaka 96, a kartą Futties, którą trafiamy, jest Mascherano 96. Okej. Nie pamiętam, czy Mascherano ma jakieś alternatywne pozycje. Aż sobie sprawdzę. Ma SPD. Trafiamy jeszcze Prince, Schweinsteigera, Kim Min-jae. No, dużo tych kart. Ale one nie będą wzmocnieniem, bo ja mam naprawdę już taki skład zrobiony, że mi do wzmocnień trzeba naprawdę takich potężnych kart. Tu mamy kolejną kartę Futties. Przez chwilę myślałem, że trafiamy Messiego, ale to jest Icardi 95 Tots. I z tyłu jest kolejna karta Futties. Coś dużo tych kart Futties się trafia tutaj i Kompany. To jest duplikat, bo ja Kompanego już mam u siebie w klubie, więc Dość ciekawy duplikat się trafia. Nie sądziłem, że trafię takiego duplikata, ale w sumie duplikatów to się dość dużo już trafiało i to nawet mocniejszych. Przykładowo mam w klubie Cristiano Ronaldo 99 i mi się trafił jego duplikat w którejś z paczek. To jest taka gorsza w sumie paczka. Carlos Alberto 93. Ale może coś będzie skrywała jeszcze. No, karty prędzej takie pod SBC. No, aktualna ocena właśnie tego mojego składu wynosi 98 i zgranie jest na fulla zrobione, więc naprawdę ciężko o jakieś porządne wzmocnienie. A tu mamy ikonę oraz Totsika. Co do wzmocnień, to na pewno chciałbym Ronaldinho znaczy się. Ikona wielkich nazwisk Ronaldinho, 98 overalla. On byłby idealnym zmiennikiem przy tym aktualnym składzie. To zmiennikiem byłby na pewno. I właśnie na niego czekam, ewentualnie na jakiegoś innego fajnego zmiennika na lewe skrzydło. Właśnie o ocenie jakieś 98, może ewentualnie 97. No tu trafiamy lewego pomocnika, ikonę z Francji. To jest Pires i z tyłu jest Totsik, Santos, 94. Jeszcze coś się ukryło w środku, no jest Traore. Więc te totsy są naprawdę bardzo fajne w tych paczkach, bo dzięki tym totsom można robić cały czas na okrągło te paczki. Co prawda niekoniecznie 85+, bo to jest tam limit 10 na dzień, ale można na przykład robić inne 84+. I właśnie te totsy się bardzo przydają do tego, tak więc jak widać trochę tych paczek będę robił, 84+ razy 10. No po tej paczce to będę ich robił trochę. 5 totsów w jednej paczce i żaden duplikat. Jeszcze trafiam Kondogbie 95, karta Futties. A to ciekawe, że karty Futties nie dało jako pokazanej, ale no już się przyzwyczaiłem, że w tych paczkach to totsy mają pierwszeństwo. Ewentualnie jakby się zmienił kolor pozycji na fiolet, na różowy, to by było wiadome, że jest karta Futties gdzieś z tyłu. Courtois 91 i Watkinsa 93 duplikat trafiamy. No to już jest taka trochę norma z tymi duplikatami.
I ile nam zostało tych paczek do otworzenia? Zostały nam dwie paczki do otworzenia. Tak więc lecimy z kolejną. I w tej kolejnej paczce co się kryje? Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Oczywiście to odsik jakiś tam jest. I to chyba będzie, na pewno jeden totsik będzie. I Munoz się trafił, 94. I ta Salma po raz kolejny się trafiła. No 95 oceny ogólnej ona ma. Ja mogę wam pod koniec odcinka w sumie pokazać ten skład. Pod koniec odcinka, czyli jak otworzymy ostatnią paczkę. No i odcinek będzie trwał, myślę, że w okolicach 8 minut. Tak się uda. Bo to otwieranie paczek jest dość szybkie. No i tutaj mamy Totsika na pewno. Ja wiem już, że tutaj jest Abedi Pele. 97. Fajnie. Tylko czy on ma alternatywną na jakieś skrzydło? Jak nie, to w sumie i tak może wejść. Jeszcze Vieira 97. On ma SPD alternatywne, on ma LP i SN. Vieira w sumie? Ciekawy. O, Cody Gakpo wrócił do mnie. Mimo że go przepaliłem w SBC. Ja sobie tych zawodników przerzucę oczywiście do klubu, do składu na ławkę. Tak więc przechodzimy do klubu i skład wygląda następująco. Tak więc poprzerzucajmy sobie tych zawodników trafionych. Tych zawodników oczywiście 97 overalla trafionych. I wśród nich jest Cody Gakpo, który może pójść jako zmiennik na lewe skrzydło. I wtedy zostawiamy Musiale i Daniego Olmo normalnie na ławce. A Vieira i Abedi Pele no zostają i muszą się obejść smakiem. No i chyba tak to zostawię. Tak mi się wydaje. Ten Gakpo jako zmiennik będzie, myślę, że odpowiedni. Już miałem tą kartę Cody'ego Gakpo i nawet jej używałem trochę. Daniego Olmo też trochę poużywałem. Tego Ronaldo Nazario jeszcze nie testowałem. I na pewno nie testowałem jeszcze Eusebio, którego zrobiłem właśnie niedawno, przed nagrywkami. Ten Eusebio, no, wygląda bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że fajnie się nim będzie grało.
Tak się zapowiada. No i tutaj mamy oczywiście Cristiano Ronaldo 99. Mamy jeszcze Sam Kerr 99. Na SP jest Pele 99. Ciekawostka, Pele i Cristiano Ronaldo zostali trafieni w ten sam dzień w paczkach po prostu. Dalej mamy Kevina De Bruyne na SP 98 overalla. Juda Bellinghama też na SP 98 overalla. Na lewej obronie jest Grimaldo. Miałem wcześniej Dawida Alabę, ale zamieniłem go na Grimaldo, bo Grimaldo wydawał się lepszy w statystykach. Dalej jest Todibo na środku obrony. Obok Todibo gra Laurent Blanc. A na prawej obronie jest Klosterman zrobiony w SBC. I na bramce Foderingham również zrobiony w SBC. Tak więc w sumie zawodników z SBC zrobionych mam trzech w składzie. Ogólnie miałem większą ilość zawodników zrobionych w SBC, ale tak się zdążyło potrafiać dużo lepszych kart oraz po prostu zrobić inne lepsze karty, że po prostu tamte karty zostały już przepalone w SBC pod na przykład Eusebio, bo dość dużo kart mocnych poszło do SBC właśnie, żeby zrobić Eusebio. A że się udało go zrobić, to bardzo fajnie. Na pewno sobie jakoś jeszcze poza nagrywkami potestuję ten skład. No, jestem zadowolony, naprawdę. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, czołem i na razie.